Witamy Was wszystkich w Słowie na niedzielę.
Socialist Sunday i Niedziela Socjalizmu. Dziś na Białorusi odbywają się wybory prezydenckie. Faworytem jest Aleksander Łukaszenka, ale cały rewolucyjny i postępowy ruch robotniczy na świecie popiera naszego białoruskiego towarzysza Siergieja A. Syrankowa z K P B. Hashtag socjalizm, hashtag Socialist Sunday, hashtag Niedziela Socjalizmu. Socialist Sunday and Niedziela Socjalizmu. Today presidential elections are taking place in Belarus. The most likely to win is Alexander Lukashenko, but the entire revolutionary and progressive workers movement in the world supports our Belarusian comrade Sergei A. Syrankov from the C P B. Komentarz z portalu PostEPorg. Użytkownik Postęp opublikował. Nasi sąsiedzi na Białorusi wybierają dziś prezydenta. Trzeba dodać, iż będą to już siódme wybory w tym kraju od momentu haniebnej likwidacji Związku Radzieckiego. Zdecydowanym faworytem, jak słusznie przyznają główni obserwatorzy, jest Aleksander Łukaszenka, który spodziewa się kolejnego, siódmego już zwycięstwa. Mimo to faworytem i preferowanym zwycięzcą w tegorocznych wyborach jest dla światowego rewolucyjnego i postępowego ruchu robotniczego towarzysz Siergiej A. Syrankow z Komunistycznej Partii Białorusi K P B. Jest to najlepiej zorganizowana i najliczniejsza partia robotnicza, postępowa i rewolucyjna w tym kraju. Posiada również najwięcej deputowanych w białoruskim parlamencie spośród wszystkich partii politycznych. Na razie ciężko stwierdzić, czy finansowana przez U E i U S A tak zwana opozycja będzie próbowała unieważnić i zniweczyć dzisiejsze wybory. W czasie poprzednich wyborów prezydenckich próbowali oni w końcu zorganizować na Białorusi coś na kształt Euromajdanu, czyli miejscowej wersji tak zwanej kolorowej rewolucji. Zachodnie, burżuazyjne media zaś zgodnie potępiły już wybory prezydenckie na Białorusi, zanim te w ogóle się odbyły. Jakie będą ostateczne wyniki tegorocznych wyborów? Czy Białorusini po raz kolejny wybiorą Aleksandra Łukaszenkę na prezydenta? Czy Białoruś oprze się kolejnej próbie zachodniej interwencji w jej sprawy wewnętrzne? Dowiemy się już wkrótce.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.